Czołem moi szeregowi. Przede wszystkim łapkujemy, subskrybujemy, zapraszam na shorts, zapraszam oczywiście na moją kompanię, czyli na Discorda, oczywiście na live'y i odcinki, gdzie przedstawiam wiele materiałów dydaktycznych na temat militariów, gier, broni i tym bardziej podobne, czytać opis kanału, jakim przeznaczeniem. Dobrze, dzisiaj mała historyjka, dokładnie o czas pracy kierowcy, dokładnie absurdy, bo jesteśmy na absurdach. Jeżeli ktoś sobie myśli, że czas pracy kierowcy jest 8 czy tam 9 godzin limitowane, zapomnijcie. W Armie 3 tak nie jest. O godzinie 8, załóżmy, wyjeżdża ciężarówka z jednostki wojskowej z Army 3 w nieznanym nam kierunku. Oczywiście w celach logistycznych. Mogę powiedzieć, wraca o godzinie 24. No, tutaj trochę inna godzina jest, ale wiecie, co mi chodzi. Tak naprawdę czas pracy kierowcy jest nielimitowany i tak naprawdę, jeśli ktoś sobie myśli, że sobie usiądzie, tym bardziej podobne i będzie robił 8 godzin, no to wam wszystkim życzę powodzenia, ponieważ no trochę to tak nie jest, że 8 godzin. Nawet potrafią kierowcy z Army 3 spędzić nawet 16 godzin, jak to kiedyś odpowiadałem na live'ach. Jechałem z kierowcą, ale wujo, ale można pracować. Tak, ale nie w Armii 3. W Armii 3 najważniejsze jest pojechać i wrócić tego samego dnia, bo na następnym dniu dana ciężarówka, dany samochód jest potrzebny. I nie jest to tak. Czy to jest absurd? Oczywiście, że jest. Oczywiście nie zdarza się to w 100%, że każdy kierowca robi tyle godzin, ale oczywiście trzeba wziąć, że są takie sytuacje. Około, no nie chcę wam kłamać ani przychodzić, chociaż wszystkie to jest fikcją, załóżmy, że te 20% danych graczy tyle robi godzin. Nie może każdego dnia, ale raz na tydzień, raz na miesiąc. Tak się zdarzy, że nie będziecie lub na przykład jakieś ćwiczenia inne. Dlatego twierdzam, że to jest absurd, żeby nawet jako kierowca ciężarówki, który gra jako kierowca, jedzie ciężarówką, nie robić więcej niż może organizm wytrzymać. Bo wyobraźmy sobie, że taki kierowca jedzie 16 godzin, Na szczęście jeszcze nic się nie stało, albo nawet nie było tych kontroli sprawdzających czas pracy. Taki mały absurdzik. Oczywiście dziękuję wam wszystkim za wysłuchanie mnie. Szybki dzisiaj odcinek, wiadomo, na potrzeby dzisiejszych absurdów wojskowych z Army 3. Czytać opis kanału. Dziękuję, że wysłuchaliście mnie do końca. Zapraszam na Source. Fajne, coraz bardziej lepsze mi się wychodzą, ale to zobaczymy. Pamiętajcie, zostawcie ten komentarzyk dla statystyk i zwiększenia zasięgów. Jak się wam spodobał ten dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. O, misklik. Pomyłka logistyczna. Oczywiście ta historia jest fikcją, wszelkie zbliżne osób, nazwisk, miejsc są przypadkowe. Dziękuję, trzymajcie się, hej.